<laughs> O nie, muszę zabić brata.
O kur... Epicki P V P. Jeb!
Kura
Kurczak
Może teraz.
siła.
niżyć, kurczak miażdżyć.
Uwaga, uwaga, uwaga!
<laughs>
Chcę więcej randomowości, proszę. Uwaga.
O, to mam propozycję. Zróbmy tak, że każdy da randomową postać.
Jak się wybiera randomowo postać?
Więcej random. Nie, tego nie
Jest
Na środku.
róbmy. To już, to już,
znak zapytania.
Okej.
to już w ogóle jest zbyt
Zróbmy tak.
Okej.
random. To jest, to jest zbyt randomowe.
Okej. Tak.
Oj no, raz na jakiś czas można.
Dajemy.
Zero skilla. A jak to się daje random?
Na środku masz znak zapytania.
A jest, dobra.
<laughs> Wybrało mi to, co chciałam zagrać z wami.
Dostałam Suguri!
To mi wybrało.
Dostałam Suguri.
Ja też.
A
O,
O, dobra walka, nie?
zobaczycie, co ja dostałam. Zobaczycie, co ja dostałam.
Na pewno nie Krille.
Tak, my tą kartę wziąłem.
Kurwa, gwaga będzie kurczakiem!
A ja sobie pod prysznicem, byłam pod prysznicem i sobie myślałam, a zagram se kurczakiem. I takie, okej.
Na Suguri to, to będzie ciężko <laughs> tym kurczakiem.
Będzie Suguri, Suguri, Kewpie i kurczak, nie? Po prostu Ebin.
Masz tam gram kim innym niż Suguri.
To jest dobry start.
Wow.
Dobry start.
Widzisz Akane?
Mam nadzieję, że pech przejdzie na ciebie, Akane, w mojej postaci.
Widzisz Akane i zajęło ci tylko jedno kliknięcie.
Kurczak.
Gram randomowymi postaciami. Tak to gram kim chcę.
Ale to kim chce, to jest zawsze Suguri.
No.
No bo w tych, te, no w tych, tych, tych postaciach, co są, no to, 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 to Suguri jest najlepsza. W tych początkowych.
Nie powiedziałbym.
Dobra, ja lecę, dobranoc.
Dobranoc.
Cześć.
Good night.
Mi się nie najwygodniej gra. No.
Bo ona ma dobrego tego, hypera, nie? I że to plus dwa do Evade'a.
No.
Elo Suguri.
No elo. Co, ta, co tam u ciebie, koleżanko?
Hona solo. Hona solo.
No, to jeszcze, z pół H P.
Kutasiarzu.
Ja już dwie walki stoczyłem, nie? O, je, jest!
Kutasiarzu.
Proszę państwa, kratka bez, bez niczego.
Dobry początek.
Pięknie.
Nie możemy się pobawić. Eee.
Chciałam nas wyrandomować. Tak już. Jakie w ogóle są eventy?
No sprawdźcie.
Nie popatrzyłam.
Ja się teraz kurwię, nie?
Na walkę.
Trzecia walka moja. Nic więcej nie robię jak na razie. Zawsze wpierdol, nie? Za każdym razem. Nic więcej nie mogę zrobić, nie?
Czujnik zobowiązuje, nie?
Jest confu- Confusion, Backtrack i Home Roulette. O kurwa, Home Roulette.
O matko!
To się tam domki ruszać.
Będzie ciekawie.
Uhu, to, to będzie, to będzie dobre.
Na tej mapie... Homebrew na tej mapie to jest dobry rozpierdol.
No. To będzie rozpierdol.
No!
<laughs>
Proszę. Kto się zatrzyma?
Ktoś zatrzyma tą karuzelę śmiechu.
Karuzel. Karuzel spierdolenia.
Dwa razy pusta kratka, trzy razy walka. No, nic więcej.
Zero wygranych.
Nawet karty nie mogę podnieść. Dokładnie, zero wygranych.
Ale przynajmniej muszę rzucić cztery, żeby wstać na początek.
Daj mi jeden. Zresztą to i tak mi nic nie da.
Zawsze się może zatrzymać. A nie, aha, bo to nie twój domek. Co to było?
Drop.
Kurczak.
Dropu.
<laughs> Evade. Czemu defense?
Czemu def?
Czemu defense było evade dać?
Wyjebane.
Ona ma plus dwa evade'a, ty, ty łosiu, ty.
Tak?
Tak.
Tak!
Ja się już do swojej przyzwyczaiłem, która ma minus jeden, nie? Zajebiście. Kurwa, dlaczego nie spojrzałem nawet na jej staty, nie? O Boże. Teraz już wiem.
I zawsze Fortun najedziesz ten... Na postać, nie? W rogu.
No wiem.
Ci pokazuję kartę.
Zapomniałem spojrzeć na jej staty, no. Bo się ciągle gram jedną postacią przecież.
Aha.
Zapomniałem, że to random.
Kurwa, karty mi odwróciło.
<laughs> No to rzeczywiście podwracało.
Nie podoba się to dla mnie.
Wstałem! Napierdalaj desu.
Jep.
Wpierdol desu.
Nano desu.
Penguin is dead.
Tak.
Kurwa, backtrack.
No nie.
Ebin.
Może tutaj coś, coś podniosę.
Home roulette!
Co?
Farta masz normalnie szczęście początkującego.
Nie skomentuję.
<laughs> O nie, muszę zabić brata.
O kur... Epicki P V P. Jeb!
Kura
Kurczak
Może teraz.
siła.
niżyć, kurczak miażdżyć.
Uwaga, uwaga, uwaga!
<laughs>
Norma, no proszę. Nie na moim domku nawet. Nie, nie wierzę w to.
Przynajmniej oddałeś no. Trapa jebnął i chuj.
No, o, wow.
Później się to przemieści i będzie na twoim domku, bo tu jest home roulette,
Uda. Karta.
Nie zdziwiłabym się.
wiesz? To nie można być pewnym, gdzie jest twój domek.
Cicho. Cichutko. Już pingwin się zbliża do tego. Jak tak by przed nosem pingwina się z- zrobił home roulette, to mi jebnął, nie? Pingwin już stoi, już, już czeka, nagle się zmienia.
Beniek tak miał kilka razy.
No Jezus. No, zabiłem nareszcie na hita nawet.
Zrobiłeś z niego rosół.
Nie, no czego mi...
Rosół z góry.
Ojeju.
Zrobiłaś z niej rosół. Rosół z mewy.
Yeah.
O! Tak się zastanawiają, mierzą się wzrokiem i nagle rzucają pojedynce, nie? O! O! Ho, ho.
Ale ten, mój kumpel kiedyś jak grał w Soki, właśnie y, grał zawsze kurczakiem i znalazł drużynę y, trzech jeszcze osób i razem wszyscy zawsze grali kurczakami. Cztery kurczaki razem.
To też chcę kurczaka, tylko że
Chciałabym, chciałabym przetestować. A nie wiem, na który level jest kurczak do kupienia.
on na szósty.
Zaraz ci powiem.
Co to było?
Nie, bo już bym go miała.
No nie! Serio? Serio?
Walcz. Walcz z kurą. Walcz z kolejną.
Uuu.
Walcz z następną.
Co jest?
No jebnij jej. No serio, trzy przeżyła. <laughs> Ja no pewnie jednej nie przeżyła, tam przeżyła trzy. Jeb. Aha.
Mi kurwa nie mów, że jest tak.
Fanatik wygrała?
Się cykam, ale dobra. Mogę dużo zyskać. Yeah!
Ty kurwo!
To był dobry pomysł.
Ty kurwo!
O tak! Tam achievement dostałem. The hunter became the hunted.
Też nie. Czy mam już ten achievement?
Cześć.
Ej, domek mi ucieka w sumie. Cały ten czas. Puść tą kurę.
Nice.
Raj to pierwszą gwiazdkę.
Kurwa, nic nie mów. Bo już bym mogła trzy normy oddać.
Co to było? To było.
Confusion. Nie widzisz swoich kart.
Dobra.
Co ja nie chciałam tego? Ja pierdolę.
<laughs> Dziadę.
Na samej normie.
Kurwa, serio? Przed domkiem jedno pole.
Tak.
Spoko, ja też.
Chociaż tyle.
Serio?
Czemu ty idziesz z zero H P?
Ona przecież nie żyje. Chwilowo.
Aha, to jest... Czekaj. No tak, to lighter. Powaliły mi się kolory. Boże, tak. To już
Duży wybór.
Ciężki wybór, nie?
ciężki w chuj. Po prostu staję w pierdol. No dobra, ja dostaję w pierdol.
Pierdol dostał w pierdol.
Po raz pierwszy. Myślałem, że nie dostanę w pierdolu, bo jestem tak daleko od was. Ale jednak boss się na mnie uwziął.
A, zapomniałam, że to backtrack. Zajebiście.
Uuu.
Boże, waga to już ma pięć gwiazdek, trzeba ją dojechać.
<laughs> Jednego kurczaka chcesz bić?
Dojedźcie ją, proszę. Tak. Dokładnie.
Nie masz serca.
Zaraz cię dogonię, spokojnie. O nie. Dobra, wyprzedź mnie, jedź, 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 spokojnie.
Oh.
No teraz? Kurwa.
Co to było?
Nie to! Nie! No nie!
Co to w ogóle było?
Gdzie?
Confusion.
O, o kurwa.
Akurat... No, nie mogę wam powiedzieć, bo zaspoiluję wam, ale to było tragiczne, to się właśnie...
Akceleratora.
Nawet lepiej, kurwa. Mam dwa. A trafiłem akurat inną kartę.
Ta, ja też.
I przez to pewnie jej nie zabiję, nie? No jasne, że... Oczywiście. Tak to mnie zabił. I bym zabrał jej pół coina. Żeby jej wyprzedzić przynajmniej. Okej. No. Rip. Idealnie, po prostu idealnie to było. Uh-oh. Uh-oh. Okej, on akceleratora włączonego ciągle.
O kurwa.
Zapomniałaś.
<laughs>
<laughs>
Trochę skiepściłaś tym razem.
Trochę.
Ja już mogę w sumie leczyć, nie?
Jak wstanę, to kurwa dostaniesz taki wpierdol.
Chyba nie.
Chyba tak. Niepotrzebnie teraz tego akceleratora użyłeś w sumie. Niebieski ci tylko zabrało, abyś normę zrobił.
Nie. Nie mam gdzie zrobić normy. Oczywiście, że nie wejdę na ten, na ten domek. Jest, jest praktycznie oczywiste, że nie trafię. Jeden. Tak żebyś mnie dogoniła jeszcze, kurwa. Specjalnie jeden wyrzuciłem dla ciebie.
W sumie to tobie akcelerator już nie działa. Chyba.
Jak to nie?
Nie.
Działa. No idź na bossa.
Kurwa, chyba was... To idę na bossa, no ja pierdolę.
Ty chuju!
<laughs>
Ja pierdolę.
Wiesz o tym?
Mm, siema. Trzy hypery miałeś?
Nie! Stronę!
Chodź, chodź się bić, chodź się bić.
Masz akceleratora.
Nie.
Ty też.
Nie.
Ja nie mam H P.
Chodź.
Nie rób tego.
Chodź.
Idę na wagę.
Czemu?
Garkan, zobacz Steama.
Moment.
Bo chyba, jeżeli jakoś mi odpowiesz na to zdanie, to będę już wiedział, o co chodziło z tamtym poprzednim.
Ofarto, jak masz akceleratora, to masz gwarantowane cztery do evade'a. Nie, musia, nie musiałeś tej karty jeszcze używać.
Ups. O, o. A dobra, jest do tyłu.
To jest backtrack.
No.
Jeszcze mnie dogoni, nie?
No ja chcę ci najebać.
Teraz wam powiem, że całkiem nieźle zagrałem tą grę. <laughs> Chyba że jeszcze mnie dogoni Rajtu, nie?
Miałeś szczęście, kurwa, z trzema hyperami w łapie.
Cóż.
A i takie rzucasz bez potrze- ten...
No a bez potrzeby, jakbym, nie, jakbym go nie rzucił, to bym ci nie uciekł, byś mnie zabiła.
Właśnie.
A jakbyś...
No, jednego wystarczyło, że rzuciłeś, a nie dwa jeszcze. Żeby wagę zabić ten akcelerator.
Zatem chciałem uciec dalej. A to był backtrack, ale go nie zauważyłem.
Nie mam kontekstu Okami. To może być osoba, no ale...
Uwaga.
Taka biała plama.
O nie, o nie. Najgorsze, co mogę trafić.
Niech ci zajebie, niech ci kurwa tak pierdoli teraz.
O, o nie! O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże.
No... Jeb.
Zjebałem.
Najebał ci.
Kurwa, no. Znowu nie wygram. Znowu nie wygram, nie? Już tak blisko jestem i znowu pech na samym końcu.
No tak to jest, jak zawsze się używasz akceleratora.
Nie, to dlatego, że wpadłem na bossa w momencie, w którym miałem najmniej H P, kurwa. Jakbym nie użył akceleratora, to już dawno bym zginął.
Kurczaka? Nie.
Od Raito.
To była daleko.
Bo Garkan, ten idiom wygląda ogólnie tak.
Nieźle.
Ona była tuż obok mnie.
Nie dość, że Raito by zgarnęła wszystkie starsy, to jeszcze by mnie zabiła.
Jeszcze raz wszystkiego widzę.
Wystarczy, że je teraz zgarnęłam, wiesz?
No wiem. Teraz już jest po ptokach. Bo wpadłem na
I teraz już wiem, jak znaleźć ten poprzedni i wiem, czemu nikt z nas go nie znał.
bossa.
Bo wielka sprawa była taka, <laughs> że postać, która używała tych słów, była wiewiórką. Więc miała żołądź. Wiewiórki zgarniają żołędzie, tak? To zamieniali.
Aha.
Uwaga. Trzeba zatrzymać Akany.
Nie.
Tak. Stój. Wiedziałem, że to nie podziała.
Normy i tak nie odda.
No co ty?
O nie. Koniec. Super karta. Świetnie po prostu. Stój, Akane. Stój, stój, stój. Ja już tam idę do ciebie. O nie.
Kurczak. Czemu nie?
Serio? Twarcie.
Akurat dwieście.
Będę na ostatnim miejscu, bo mam tylko cztery normy zrobione.
Ja, ja, ja jeszcze gram. Ja, ja się nie poddam, nie. Ja się nie poddam.